Państwa w niezwykłą podróż w czasie. Szybko. Przebiegnijmy osiem lat bytności w Szkole Podstawowej w Tuczynie.
Przypomnijmy sobie początki naszej obecności oraz niektóre wybrane momenty szkolnego życia.
Nie wierzyłam, stojąc nad brzegiem rzeki, która była szeroka i urwista, że przejdę ten most, spleciony, spleciony z cienkiej, kruchej trzciny, powiązany łykiem. Szłam lekko jak motyl i ciężko jak słoń. Szłam pewnie jak tancerz i chwiejnie jak ślepiec. Nie wierzyłam, że przejdę ten most. Nie wierzę, przeszłam.
Okazuje się, że już od najmłodszych lat przejawialiśmy rozliczne talenty. Na każdym kroku wykazywaliśmy ogromną żywiołowość, dużą kreatywność i wprost niespotykaną spostrzegawczość.
Moja Bajbi ma taki ogromny samochód. Wsiada i jeździ, i jeździ, a my A moja Bajbi ma taki ogromny samochód. Wsiada do niego i leci, i leci. A moja Bajbi nigdy nie siusia. Każda Bajbi siusia, a moja Bajbi nigdy nie siusia. To najlepsza Bajbi na świecie.
Moja Bajbi też nie siusia.
Siusia, siusia. Każda siusia oprócz mojej. Moja Bajbi to jest specjalna Bajbi.
Nie jest.
Jest. Moja Bajbi nawet kiedy śpi, to nie śpi. Ona kiedy zamknie oczy, nie śpi. Ona słucha, ona słyszy wszystko.
A ja jak będę duża, to się zamienię w A ten będzie moim mężem.
Ale on cię nie będzie chciał, on będzie chciał takie duże dziewczynki.
Ale ja będę duża jak wyrosnę. A mój mąż będzie miał jasne włosy.
A mój będzie łysy jak mój tata. A mój będzie miał wąsy.
A moja Bajbi umie śpiewać na tańcu, ale u mnie jak się nie patrzy.
Ona...
A moja sukienka jest ładniejsza od twojej.
Nie, moja jest ładniejsza od twojej.
Moja jest ładniejsza od twojej i zmienia kolor, jak się zgasi światło.
Głupia, sukienka nie może zmieniać koloru.
Może, od razu się robi czarna, jak się zgasi światło.
Jak jest ciemno, ja wszystko.
Nie śpię, tylko mój tata lubi. A moja mama przyjdzie na koncert do przedszkola.
Nie przyjdzie.
Przyjdzie, przyjdzie.
Nie przyjdzie.
Przyjdzie.
Nie przyjdzie.
Ale obiecała mi, że przyjdzie, dlatego wiem, że przyjdzie na koncert do szkoły.
Nie przyjdzie.
Przyjdzie.
Nie przyjdzie.
Przyjdzie.
Mm, ale jesteś ty głupia. Zawsze się o coś kłócicie i gadacie głupoty.
Głupia, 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 głupia.
Dopiero teraz, patrząc z perspektywy czasu, dostrzegamy, ile cierpliwości oraz wysiłku i pracy włożyli nasi wspaniali nauczyciele, aby oszlifować te prawdziwe diamenty, którymi bez wątpienia jesteśmy.
To dzięki ich ciągłym staraniom i zachętom przez równo osiem lat osiągaliśmy wiele sukcesów w olimpiadach i konkursach przedmiotowych. Zdobywaliśmy kolejne certyfikaty i tytuły dla naszej szkoły, a z zawodów sportowych przywoziliśmy wiele medali i pucharów.